9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, start! 12 Cracovia Marathon wystartował! 28 dzień kwietnia, wielkie święto biegania na ulicach Krakowa pod Wawelem. Życzymy Wam powodzenia, trzymamy za Was kciuki, będziemy z Wami na całej trasie. Uśmiechajcie się do kibiców, pozdrawiajcie ich, przebijajcie piątki, oni Wam się na pewno odwzajemnią swoją energią, będą Was wspierać. 12 Cracovia Marathon, sponsorem generalnym biegu jest PKO Bank Polski, który też dopinguje biegaczy w Polsce i ma nadzieję, że to hasło Biegajmy Razem nabierze absolutnie pełnego wymiaru i podczas dzisiejszego maratonu i podczas wielu biegów w Polsce, którym przyświeca ten program PKO Banku Polskiego Biegajmy Razem. 42 km, 195 metrów, królewski dystans. Wspaniała trasa, cudowna pogoda, kibice, którzy czekają na Was i świetnie przygotowani maratończycy. Są księża, spowiedź można odbyć w trakcie maratonu, a zatem z czystym sumieniem można przemierzać ten dystans. Będzie. Ale nikt tu dzisiaj nie zgrzeszy. Dzisiaj tutaj wielkie, wspaniałe rozgrzeszenie i radość, radość objawiająca się bieganiem. Każdy odpala swój zegarek, przebiegając linię startu 12 Cracovia Marathon, by kontrolować czas, kontrolować tempo grupy biegających, akcje, które mają przynieść charytatywne korzyści dla tych, którzy potrzebują pomocy. Biegacze są taką fantastyczną grupą ludzi, którzy pomagają innym własnym wysiłkiem, własnym przykładem, niosą pomoc. Wspaniała grupa ludzi, 6000 zawodników. Mnóstwo tych, którzy przyjechali specjalnie spoza granic Polski, by wziąć udział w jednym z największych maratonów w Polsce, Cracovia Marathon. Ten rekord już wiemy, że zostanie pobity, frekwencyjny, jeśli chodzi o tę imprezę. Dwukrotnie więcej, prawie dwukrotnie więcej zawodników niż w ubiegłym roku. A teraz Spartanie są już na trasie, tak można powiedzieć. Pozdrawiajcie ich! Bo oni tutaj biegną w szczytnym celu, w pełnym rynsztunku. Będą wam towarzyszyć, będą zmagać się z tą trasą i będą nieść radość kibicom. Jeśli ktoś w przyszłości będzie chciał się do nich dołączyć, też może to zrobić. 4 minuty, już 4 minuty przebiegają linię startu zawodnicy, uczestnicy 12 Cracovia Marathon. To pokazuje też, jak ogromna jest to grupa, jak fantastycznie to wszystko wygląda. Jest nasz kolega Kelner, przebiegł właśnie start, wyruszył na trasę tego maratonu i też będzie biegł w tym pięknym tłumie.
Krysia, biegaj! Dawaj, Matek! O! Doktory!
Pomachajcie, pomachajcie tutaj, przebiegając linię startu. Przed wami piękna przygoda, fantastyczny czas, cudowna niedziela. 28 kwietnia, 12 Cracovia Marathon, królewski dystans 42 km, 195 metrów. Limit czasu na pokonanie tego dystansu to nie 5,5 godziny, to nawet 6 godzin. Można rozkoszować się atmosferą tego maratonu będzie. Jeśli komuś zabraknie sił, to nawet jeśli ktoś zwątpi, to te 6 godzin powinno wystarczyć, by dobiec do mety, na której będziemy na Was czekać, na ostatniego zawodnika, na każdego z uczestników 12 Cracovia Marathon, maratonu równych szans, maratonu z historią w tle. O tym, jak dajecie sobie radę na trasie, będziemy informować kibiców tutaj czekających na Was na mecie tego biegu. Będziemy składać im ich meldunki z co 5 kilometrów, a zatem przegląd sytuacji wśród kibiców, tego, co dzieje się na trasie, będzie doskonały. Bądźcie z nami, to słowa do kibiców. Czekajcie na tych, którzy wyruszają właśnie teraz na tę królewską trasę. Dopingujcie ich na całym dystansie, a później wręczajcie kwiaty, oklaskujcie, gratulujcie już na mecie tego wyścigu maratonu 12 Cracovia Marathon. Przebierańcy, Indianie, kowboje. Kolorowo, z wielką różnorodnością. Ostatni zawodnicy właśnie teraz przekraczają linię startu 12 Cracovia Marathon. Wielkie brawa dla nich. Zobaczymy, czy ostatni będą pierwszymi. Na pewno wszyscy będą tutaj zwycięzcami, wszyscy będą bohaterami. Każdy, kto dobiegnie do mety. I ostatni spóźnialscy. Jeszcze z nieprzypiętym numerem startowym, ale będą mieć na to czas na pierwszych kilkuset metrach maratonu. 12 Cracovia Marathon wystartował. Dopingujcie Państwo uczestników, oklaskujcie ich, dodawajcie wiary i sił. Będą tego potrzebować. Będą tego potrzebować.